Mirbud, a nie Nissan, chociaż można te <laughs> dwie nazwy tobie przypasować, przypisać.
Tak jest.
Ciebie również mistrzowskie tytuły święciłeś z Nissanem na trawie, a tutaj grałeś przeciwko swoim przyjaciołom i kolegom i taki futbol, powiedziałbym, bardzo efektowny, widowiskowy, sparingowy, bo wam nie grozi już chyba, że mistrzem będziecie, czy jeszcze wam grozi?
To znaczy, jakbyśmy wczoraj i dzisiaj odnieśli zwycięstwo, jakieś szanse by były, ale nasza kadra nie jest zbytnio szeroka i zdecydowaliśmy, że no, no nie, nie spinamy się i gramy, w, chcemy zagrać w tej drugiej piątce, dokończyć. Jest to najprawdopodobniej nasz ostatni sezon tutaj pod hasłem Mirbudu, no bo ludzi mało, brak chętnych, niektórzy mają pracę i czasu im brakuje, no więc, więc taka decyzja. W tym roku najprawdopodobniej będzie nasz ostatni sezon, jeżeli chodzi o Ekstralidze i Mirbud, nie?
No właśnie, bo gdybyście się zebrali tych wszystkich piłkarzy, których mieliście zgłoszonych, no to byłoby całkiem niezłe towarzystwo.
Podejrzewam, żebyśmy walczyli tak co roku o pierwszą trójkę. No, z racji, że Krzysztof Szerszeń ma pracę, no i weekendami rzadko może, był tu chyba z dwa razy teraz w tym roku.
Mhm.
Bramkarza, też nasz bramkarz nominalny, co broni w pierwsze dwa sezony, jest w Elpiecu. Drugi bramkarz no, ma swoje obowiązki również i, no i, no i nie może, po prostu czasami no, brakuje mu czasu. No i potem musimy szukać tu, do, do, dogłaszamy kilku chłopaków i staramy się to wszystko sklejać, ale powoli już nie ma to sensu. Po co przegrywać i się denerwować?
Czyli Mieszko został najbardziej uniwersalnym piłkarzem tej ligi, bo grasz w polu, że tak powiem, no i na bramce, jak widać dzisiaj również.
No tak jest. No, staramy się jak możemy. Jest to czasami plus, bo jest przewaga na boisku i jak umiemy, mamy dobry dzień i umiemy to wykorzystać, to daje to jakieś efekty. No a nie zawsze. No, czterdzieści minut z dobrymi przed, przeciwnikami, no jest ciężko. Jest ciężko, bo każdy strzał praktycznie to jest bramka, no bo umiejętności bramkarskie mam bardzo niskie, więc <laughs>
Niekoniecznie, dzisiaj trochę wybroniłeś. To powiedz, pomysł jest taki, żebyście stworzyli jakby na nowo nowy zespół jeszcze, jakby, którego nie ma na mapie piłkarskiej Poznania, czy pójdziecie na giełdę transferową?
raczej, raczej nie. No ja i Marek Bączyk na pewno do Nissana, tak jak nasz, tak jak na sztucznej z nimi nominalnie gramy, to na sali w przyszłym roku też z nimi będziemy grać.
Czyli wrócicie.
Jeżeli oczywiście Wojtek będzie nas chciał, ale z tego co wiem chce.
Rozmowy są już.
Rozmowy są. No, no jest też taka, takie hasło, że może bracia Lisiak też dołączą do Nissana, jeżeli będą mieli czas i chęci i będzie brakowało ludzi w Nissanie, tak? Bo jeżeli będzie, zgadza się, jeżeli będzie pełna kadra, no to, no to raczej ich nie będzie, ale jak będzie kogoś brakowało, no to zawsze będą jako ta ławka rezerwowych, czy żeby nam nas wspomogli potem i żebyśmy z Nissanem walczyli o mistrzostwo, a nie dwie drużyny.
Bo Nissan też się musi odbudować jakoś.
Zrobiliśmy dwie drużyny i dwie drużyny walczą w dolnej części, co nie ma najzwy- nadzwyczajnie sensu.
No tak, dzisiaj, dzisiaj już było takie hasło, gdybyś z tej drużyny, z tych dwóch drużyn, które grały, stworzyć jedną, to bylibyście w czubie.
No, no to na pewno. Myślę, że tak jak na sztucznej zresztą gramy w każdym sezonie zwycięstwo, tak byśmy tu na hali też grali o zwycięstwo.
Ale Jarka z bramki nie chcesz wygryźć w Nissanie.
Nie, nie, nie. Jarek daje radę. Czasami robi błędy jak każdy, ale na pewno daje radę jeszcze.